Hej, hej, siemanko, przygotowałem dla was skrót informacyjny tuż przed premierą nowego dodatku D L C Hidden Depths do Minecraft Dungeons. O co chodzi z kapitanami rajdu? Jak zdobyć pelerynkę z eventu z okazji rocznicy gry? Na te pytania odpowiemy sobie w dzisiejszym odcinku, także zapraszam. Dosłownie kilka dni temu na Minecraft Dungeons Twitter pojawiły się dwie informacje, dwa posty i przejdźmy do pierwszego z nich. E, tutaj mamy bardziej takie zebranie wszystkich informacji w pigułce przez twórców. No i już dzisiaj oglądając ten odcinek, e, no możemy się spodziewać jutro premiery nowego dodatku. E, o co chodzi Minecraft Dungeons Hidden Depths, co obejmuje ukryta głębia. Wszystko, wszystko jest tutaj zebrane do kupy. Mm, Zanurz się w kolejną przygodę z nowym D L C Minecraft Dungeons, które pojawi się dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mamy już też cenę podaną, więc to będzie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli sześć dolców będziemy musieli zabulić za ten dodatek. No to jest w przeliczeniu hmm, około dwóch dyszek z tego co kojarzę, jak stoi dolar w dzisiejszych czasach. No, jeżeli posiadamy Season Passa, to oczywiście mamy to w pakiecie i jest to drugie D L C, które już zostanie prowadzone właśnie wśród tej przepustki sezonowej. Przy tym mamy trzy nowe misje, tutaj też jest potwierdzone, jeszcze w poprzednim odcinku, e, tłumaczyliśmy, że jednak faktycznie będą trzy biomy, w tym dwa zwykłe standardowe misje i jedna tajna misja, tak jak to w przypadku było Howling Peaks, Creeping Winter, ewentualnie Jungle Awakens, oczywiście nowe moby, nowi wrogowie, nowy boss, dużo, dużo, e, rzeczy do ogarnięcia, nowe bronie, sprzęty i artefakty. E, Ja bym dodał jeszcze nowe enchanty. Tutaj twórcy zapomnieli to chyba dopisać. Dwie nowe skórki i mały żółwik. To też już mieliśmy pokazane. Jeżeli, drodzy widzowie, nie widzieliście dzienników dewelopera Minecraft Dungeons, też macie link w opisie. Ośmiominutowy odcineczek z takiego czystego gameplayu. Pokazują twórcy wszystko, wszystko, jak to działa, jak postać się porusza po tym wodnym biomie, jak wygląda fizyka i dużo, dużo więcej. Chociaż też powiem wam, że nie powiedzieli aż wszystkiego, także zapraszam na live'a już jutro o godzinie dziewiętnastej. Tam będziemy przechodzić sobie cały D L C. Mam nadzieję, że w trzy godzinki zdążymy na spokojnie. Co najciekawsze, mamy darmową zawartość, która pojawi się wraz z Hidden Depths. Wraz z wydaniem płatnego D L C dostępna jest również bezpłatna aktualizacja, która będzie dostępna z nowymi zaklęciami i Raid Captains. I właśnie otóż to, o co chodzi z Raid Captains. Czy to będzie druga seria, drugi sezon, coś jak Ancient Hunt? Jak, jak drodzy widzowie myślicie? Damy radę, na pewno to sprawdzimy. No ale na razie sprawdźmy i wytłumaczmy sobie, co to dokładnie znaczy, czym jest ten Raid Captain, jak go zdobyć, jak ich generować. E, dobra, także przejdźmy do posta. Pokonanie tych niebezpiecznych wrogów natychmiast zmieni sposób gry. No dobra, pokonaj ich, a upuszczą jeden z dwóch żetonów.
Tak jak mogliśmy zauważyć w poprzednim odcinku, raid kapitanowie będą pojawiać się w standardowych misjach. E, czyli teoretycznie wyobraźcie sobie, że chcecie progresować na przykład Apokalipsę plus dwadzieścia i wybieracie sobie jakiś, jakąś misyjkę z bossem, no i wyobraźcie sobie, że nagle napotykacie się na kapitana rajdu. Możecie go skipnąć, ale też możecie go zabić. I jeżeli zabijecie pierwszego takiego kapitana rajdu, wtedy upuszcza on jeden z żetonów, jeden z dwóch żetonów, który powoduje, uwaga, zwiększa poziom zagrożenia misji. To na pierwszy rzut oka, ok, będę miał trudniej gierkę, tak? Ale nie wiemy jeszcze, o ile Apokalips do góry poleci ten pierwszy żeton. No, przekonamy się to już chyba w rozgrywce, jak to będzie wyglądało. Jeżeli napotykacie drugiego kapitana rajdu i wtedy jakimś cudem wam się udaje go ubijać, wtedy dropi drugi żeton, który powoduje, że mamy modyfikator zasad do bieżącej misji. Tutaj zobaczcie, też na filmie wprost od twórców jest to widoczne. Mamy dwa modyfikatory, które utrudniają nam całą rozgrywkę, także nie dość, że będziemy mieli zwiększony poziom trudności, to jeszcze dodatkowo jakiś modyfikator losowy, czy tam nawet dwa modyfikatory losowe mogą się pojawić. No, ja jestem ciekaw, ja jestem ciekaw. Mam nadzieję, że będziemy tutaj mogli zrobić drugą serię odcinków, drugą masę odcinków. Na przykład przejdziemy sobie wszystkie misje z Minecraft Dungeons, wszystko z pokonywaniem kapitanów rajdów. No, ciekaw jestem, to są na razie takie moje przemyślenia dalekosiężne. Przetrwaj misję z żetonami na wyciągnięcie ręki, a zdobędziesz nagrodę kapitana rajdu. No i właśnie, jak wygląda nagroda kapitana rajdu? Pewnie będą to itemy z wyższym levelem. Zgaduję, że będziemy mogli mieć trzysetny level item w tym dodatku, ale tutaj nic kompletnie nie mamy powiedziane. Myślę, że to będzie akurat takie adekwatne. Progres o pięćdziesiąt level itemów i to będzie, powiedzmy, że trzysetny level item będzie levelem, levelem maksymalnym na ten D L C. No, zostało niecałe dwadzieścia cztery godziny do premiery, także, także no, <laughs> kurczaki, no masakra. Nie mogę się doczekać. Poszukaj tych kapitanów rajdowych i dodaj nowy poziom wyzwań do swoich misji, a co ważniejsze, zgarnij nagrody. No i tutaj też pewnie będzie to e, nagroda dodatkowa, jakiś e, zwiększony level item, ewentualnie coś dodatkowego, coś oprócz e, na przykład zbroi, którą generuje cała misja, dostaniemy, nie wiem, golda albo coś, jakiś dodatkowy item, po prostu. Też chciałbym nawiązać do tematu z Howling Peaks. Zobaczcie, że tajna misja teoretycznie pokazała trochę kapitana rajdu i zobaczcie, jakie jest podobieństwo. E, tutaj mamy kapitana rajdu z, z odcinka gameplayu od twórców z Hidden Depths, a za chwileczkę pojawi się generał wprost od Howling Peaks z tajnej misji. No ja tutaj widzę duże, duże podobieństwo. No nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, bo w sumie mamy już na, na tyle wystarczająco zboostowane postacie, na tyle ogarnięte bronie i temki, że już się nie mogę doczekać kolejnych wyzwań, pewnie i wy również. No ale nic więcej póki co nie wiemy. Myślę, że to nam wystarczy na start nowego D L C. Nic więcej nie musimy się tutaj domyślać. Przejdźmy sobie do wydarzenia rocznicowego. Też rozpocznie się dwudziestego szóstego maja i będzie trwało do ósmego czerwca. Jest to event z okazji rocznicy premiery Minecraft Dungeons. Już roczek mija od premiery tej gry. Co najbardziej mnie interesuje, to oczywiście pelerynka, bo w sumie jest to taka kwestia kolekcjonerska, no bo też fajnie mieć wszystkie itemki z każdego eventu, jaki jest w grze. Przejdźmy do najważniejszego, jak zdobyć tą pelerynkę, bo to nie będzie takie proste, jak się może wydawać. No i tutaj też mamy, że to będą sezonowe próby, tak jak to było w Halloween event, tak jak to było w Winter Event. I w tym przypadku też będziemy mieli sezonowe próby, po pokonaniu których będziemy mieli do zdobycia nową broń do walki wręcz, broń dystansową, zbroję, a nawet pelerynę. I właśnie to nas interesuje. Każdego dnia na ekranie wyboru misji pojawią się dwie sezonowe wersje próbne. I znowu mamy dwie sezonowe wersje próbne. To jest kwestia translatora. To samo pojawiło się, jak był Winter Season, sezonowe wersje próbne. Coraz częściej myślę, że serio twórcy gry korzystają z translatora Google. <laughs> Na to wychodzi. No ale mniejsza z tym, przejdźmy dalej. Ukończenie okresu próbnego zapewni jeden z ograniczonych elementów wyposażenia, więc będziesz musiał grać przez wiele dni, aby je wszystkie zebrać. Ukończ siedem z tych prób podczas wydarzenia, aby odblokować pelerynę do użycia w Minecraft Dungeons. No ciekaw jestem, nie podoba mi się za bardzo tego typu rozgrywka, no bo niektórzy, na przykład tak jak ja, no nie jestem w stanie codziennie wejść do gry i, i pokonywać te próby. Dlatego też tutaj troszeczkę ucierpiałem. No i tutaj obawiam się, że nie trafię na przykład pewnego dnia na e, dropienie łuczka z sezonowej próby albo na dropienie e, tej różdżki. No mam, mam wielkie obawy, że jeżeli nie będę codziennie wchodził do gry, to mnie coś ominie i troszeczkę mi się to nie podoba. Mamy do ubicia siedem sezonowych prób i dzięki temu będziemy mogli zdobyć naszą wymarzoną pelerynkę. No i sezonowe próby i nagrody będą dostępne tylko do ósmego czerwca i nie można ich zdobyć po zakończeniu wydarzenia, więc wskakujcie i świętujcie dwudziestego szóstego maja. No i to jest wszystko. To jest wszystko od twórców. Wydaje mi się, że już nie będzie więcej info. Tutaj też macie jeszcze filmik, jak twórcy tutaj paradują w tej pelerynce, robią nam smaka na ten item. Też, też <laughs> hype rośnie, nie ukrywam, ale ja się nie mogę doczekać, pewnie wy również. Jeżeli macie, tutaj też jest ważna uwaga, jeżeli macie problemy z instalacją gry, jeżeli powstają wam jakieś tutaj błędy, Jak zainstalować pakiety D L C, jak zaktualizować, gdzie mogę znaleźć informacje o najnowszej aktualizacji. Zobaczcie, zobaczcie, tu macie wszyściusieńko poodpowiadane pytania zadane, jak uzyskać dostęp do nowych podwodnych misji. Wszyściusieńko jest tutaj napisane, oczywiście też macie link w opisie. No i zapraszam gorąco na jutrzejszego live'a, godzina dziewiętnasta. Będzie się działo, będziemy przechodzić od podstaw cały Hidden Depths, oczywiście z dobrą dawką humoru, dobrą dawką klimatu. Zapraszam, mam nadzieję, że wpadniecie. Napiszcie komentarz, będę obecny. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już jutro. Na razie, siemanko, hej!